Nie ma idealnej pogody dla produkcji rolniczej, bo nawet ten sam przebieg dla jednych roślin czy dziedzin jest korzystny, dla drugich mniej. I jeżeli tak narzekamy w tej chwili na pogodę, martwimy się, to trzeba powiedzieć, że przebieg pogody w tym roku jest znacznie lepszy niż w ubiegłym. Rośliny nieźle przezimowały, była duża okrywa śniegu, nie było zimnych ogrodników i zimnej zośki, co ja nie pamiętam takiego roku. No i teraz rzeczywiście niepokoją nas nadmierne opady w wielu regionach, podtopienia czy wręcz powodzie. I tu chciałbym powiedzieć wyraźnie, że jest to tragedia dla osób dotkniętych powodzią czy podtopieniem. Przy powodzi często jest to strata majątku i całego życia. Natomiast z punktu widzenia globalnego cen ma to niewielkie znaczenie. Warto przypomnieć sobie te olbrzymie powodzie, wiele nieszczęść w 2002 chyba roku, o ile pamiętam, czy pod koniec lat 90., gdzie były to poważne powodzie, wpływ na ceny był niewielki. I teraz znowu często nas niepokoi, że na przykład truskawki, produkt, który zawsze o tej porze jest hitem, chyba bez względu na wielkość budżetu domowego. Jeszcze tydzień temu wszyscy pokazywali, o, w zeszłym roku o tej porze truskawki były znacznie tańsze. Natomiast jeżeli porównamy te ceny dzisiaj i sprzed roku, one już są identyczne, niewiele się zmieniają. W tym roku jest pewne przesunięcie, te 2-3 tygodnie przynajmniej w stosunku do ubiegłego roku w związku z długim okresem pokrywy leśnej. Czy bagatelizuję? Nie. Na pewno długo utrzymujące się opady, nadmierna wilgoć przy w miarę ciepłej pogodzie powoduje zwiększenie ryzyka chorób grzybowych czy innych szkodników. Rolnicy nie mogą wejść często w pole z zabiegami pielęgnacyjnymi, przepraszam za slogan, dopieszczającymi to, co jest na polach. Ale wystarczy porównać dynamikę cen. Tak niskiej dynamiki nie było od dawna.